Cześć, witajcie na kanale Ogrodowe Sprawy. W tym odcinku pokażę Wam nową szklarnię, która stanęła tutaj w zimie. Opowiem o niej, jak również o roślinach, które już w niej rosną, kiełkują, ale i o tych, które zamierzam uprawiać właśnie w tej szklarni przez dalszą część sezonu. Na koniec zabiorę Was do moich donic obsadzonych cebulkami. Zobaczymy, czy coś wyszło ze styczniowego sadzenia cebul. Zapraszam do oglądania. Z tą szklarnią to była akcja niesamowicie spontaniczna, ponieważ owszem, jak co roku ja przeglądałam różne modele szklarni w internecie, wzdychałam do nich, ale ciągle uważałam, że to nie jest właściwy moment na taką inwestycję. No bo nie oszukujmy się, szklarnie z prawdziwego szkła, angielskie, nie należą do najtańszych. No ale rodzi się pytanie, kiedy jest ten właściwy moment? Na co czekać? Patrząc na to, jak skaczą do góry i ceny szklarni, i w ogóle wszystkiego dookoła, nie mówiąc już ostatnio o warzywach, to uważam, że zakup szklarni to jest bardzo dobra inwestycja. Nie tylko dla nas samych, ale i w ogóle dla całej naszej rodziny. Ja na szczęście mam kogoś przy sobie, kto pcha mnie zawsze z moimi marzeniami do przodu, namawia mnie, żebym je spełniała i tak było też tym razem. Gdyby nie to, że w pewnym momencie przy tym całym przeglądaniu usłyszałam: kup sobie wreszcie tą szklarnię, przecież jej potrzebujesz, no to pewnie bym jej nie kupiła. A tak, dokonałam tego zakupu, mam swój wymarzony model Magnum 148 firmy Halls, no i jestem z tego powodu przeszczęśliwa. A jeśli Wy chcielibyście obejrzeć sobie ten model w internecie lub jakiś inny z tej firmy, no to wrzucę Wam link do opisu tego filmu. Moja szklarnia jest zrobiona z niemalowanego aluminium, czyli ma kolor srebrny, dokładnie tak jak chciałam. Wiem, że większość z Was wzdycha do szklarni czarnych, ale nie ja. Mi zależało na tym, żeby to aluminium było w kolorze neutralnym, niemalowane i takie właśnie jest. No i szklarnia oczywiście jest, tak jak mówiłam, szklana. Ona ma bardzo fajne te szkła, ponieważ na każde jedno przęsło przypada jedna tafla szkła, czyli nie ma tych nieestetycznych łączeń. No i w moim przypadku szkło jest zamówione hartowane, co oznacza, że jest dużo bezpieczniejsze niż zwykłe, bo nie wyobrażam sobie, prawdę mówiąc, mieć szklarni ze zwykłego szkła i na przykład w czasie pracy tutaj nie wiem, w czasie jakiegoś większego wiatru na przykład przeżyć upadek takiej tafli szkła na mnie czy na moje dziecko, więc wolałam dopłacić i zamówiłam szkło hartowane. Szkło ma grubość 3 mm, a sama szklarnia ma wielkość 11,5 m2, co oznacza, że jej długość to 4,5, a szerokość 2,5. Muszę Wam powiedzieć, że budowa tej szklarni to nie było łatwe przedsięwzięcie, a to z kilku względów. Po pierwsze, zabraliśmy się do tego w grudniu, czyli <laughs> wtedy, kiedy są najkrótsze dni. Rano nie dawało się przystąpić do prac od razu ze względu na temperaturę. Później, kiedy się ocieplało, no to już zostawało dosłownie 3 godzinki dziennie, więc tak sobie dłubaliśmy tą szklarnię i dłubaliśmy <laughs> codziennie po 3 godzinki. Wcześniej oczywiście trzeba było przygotować tutaj miejsce. Ja oczywiście od początku wiedziałam, gdzie ona będzie stała. Wykopałam rośliny. Na szczęście pogoda była na plusie, więc dało się to zrobić. Część roślin zawiozłam do mojej siostry, część gdzieś tam porozsadzałam na inne rabaty. No i zaczęło się poziomowanie gruntu. Okazało się, że różnica w terenie jest dużo większa niż nam się wydawało. To spowodowało, że dużo namęczyliśmy się, żeby tą szklarnię wypoziomować. Z przodu ona ma punkty 0, czyli jest po prostu postawiona tak jakby na gruncie, natomiast z tyłu okazało się, że musimy dosypać ziemi 30, a z jednej strony nawet 40 centymetrów, ponieważ teren w moim ogrodzie spada w dwie strony, lekko w tą i bardziej w tamtą. Na szczęście do mojego modelu dołączona była w zestawie razem ze szklarnią taka baza. Baza jest aluminiowa, no i bardzo przyspiesza całą budowę szklarni. Mówię na szczęście, ponieważ gdybyśmy w grudniu mieli budować własny fundament, to chyba byśmy tego po prostu nie zrobili o tej porze roku. A tak, przy użyciu tej bazy, po jej wypoziomowaniu, po wylaniu pod nią kilku takich słupów betonowych w kartonowych formach, mogliśmy przystąpić do budowy samego szkieletu. To było już oczywiście bardziej przyjemne niż betonowanie słupów czy równanie terenu. Kiedy zbudowaliśmy szkielet, no to przyszedł czas na oszklenie szklarni. To był zdecydowanie taki najbardziej satysfakcjonujący etap całej budowy, ale i wymagający od nas największej uwagi, no i troski o same szyby. Chodzenie na drabinę z taką naprawdę dużą szybą i nakładanie jej na górę, na dach było nie lada wyzwaniem. No ale patrzenie na to, jak z każdą chwilą tych szyb przybywa, jak z każdą chwilą szklarnia staje się coraz bardziej zabudowana, zaciszna, ciepła, to było naprawdę coś pięknego dla mnie. Kiedy szklarnia była już przeszklona, przyszedł czas na kolejny etap prac ziemnych, czyli wypełnianie wnętrza szklarni ziemią. Brakowało jej naprawdę sporo, więc główkowałam, skąd wziąć tak dużo ziemi. Najpierw chciałam kupić, chciałam, żeby mi ją przywieźli w big bagach, ale to wiązałoby się z tym, że musielibyśmy rozjeździć na maksa cały trawnik, wożąc ziemię taczką tą i z powrotem. Wiadomo, że były opady deszczu, śniegu, roztopy, więc to odpadało. Myślałam więc dalej, no i wymyśliłam. Stwierdziłam, że przecież mam po nowej wielkiej rabacie, którą robiłam jesienią, całą stertę darni. Darń była już od jesieni troszkę przekompostowana. No i wiecie co? Weszła tutaj cała ta darń, cała sterta. Jeszcze brakowało, więc przywieźliśmy teraz niedawno całą praktycznie pryzmę kompostową, ziemi kompostowej na wierzch. W międzyczasie poszło tutaj jeszcze sporo kartonów, między innymi po szklarni. No i wydaje się, że w miarę jest ok. Mówię w miarę, ponieważ nie ma jeszcze chodnika i dopiero jak położymy chodnik z płyt chodnikowych, to dopiero okaże się, ile jeszcze trzeba będzie dosypać tej ziemi. Myślę, że parę taczek jeszcze tutaj wejdzie, ale to już będzie taka ziemia nie kompostowa, nie żadna darń, tylko piękna, czyściutka i urodzajna ziemia z mojego warzywnika. Ale to dopiero jak będzie chodnik. Myślę, że jest ok. Myślę, że pomidory będą w tym roku w tej ziemi rosły świetnie.
Więc nie pozostaje nic innego, jak tylko czekać na szczyt sezonu. I właśnie przy okazji przywożenia ziemi do wnętrza szklarni okazało się, że ma ona spory minus, czyli próg. Istnienie progu bardzo uniemożliwia przywożenie różnych materiałów do środka, do szklarni, a jak wiemy, przy uprawie roślin co roku potrzebujemy tego całkiem sporo, czy to ziemię w workach, czy piasek, czy doniczki. Na etapie wyboru szklarni po prostu o tym nie pomyślałam, że mam na to zwrócić uwagę. Później, oglądając inne modele, zauważyłam, że są one bezprogowe. No ale cóż, no, człowiek uczy się na własnych błędach. Myślę, że teraz jakoś sobie będę radziła z tym progiem. Natomiast w momencie, kiedy mieliśmy do przywiezienia naprawdę bardzo dużo ziemi do środka, no to było to wyzwanie. Trzeba było podjeżdżać pod próg taczką i później wszystko przerzucać już ręcznie, wrzucać do środka. Ten próg na szczęście jeszcze ulegnie obniżeniu zarówno od zewnętrznej strony, jak i od środka, bo tak jak mówiłam, od środka będę miała chodnik ułożony z płytek chodnikowych, a tutaj od zewnątrz również będą płytki, tylko że tu przy drzwiach nie będzie tylko chodnik, ale taki szerszy placyk, właśnie po to, żeby można było postawić gdzieś z boku taczkę albo postawić donicę z ładnymi kwiatami. Więc próg będzie troszkę niższy, bo na razie jest strasznie wysoki. Kolejną średnią rzeczą w tym modelu jest brak automatycznych otwieraczy do okien. Okna są aż 4 i to jest bardzo fajne, natomiast w standardzie nie mają tych bezobsługowych otwieraczy. A co za tym idzie? No, trzeba pamiętać o tym, żeby je otwierać, zamykać codziennie. A ja na pewno o tym nie będę pamiętała. Mało tego, w momencie, kiedy będę wyjeżdżała do letniska i zajmowała się tamtym ogrodem, tutaj ta szklarnia będzie musiała być bezobsługowa, więc nie ma w ogóle nawet żadnych wątpliwości, że ja będę musiała już w tym sezonie domówić sobie po prostu te otwieracze. Na szczęście jest taka opcja, więc to nie jest taka sytuacja jak z progiem. Okna będą się same otwierały i same zamykały, w zależności od tego, jaka będzie temperatura, więc dla mnie super rozwiązanie. Do fajnych rozwiązań na pewno należą w tej szklarni drzwi.
Drzwi, które na szczęście w tym modelu są podwójne. Mało tego, że są podwójne, a więc bardzo wygodne, to są również przesuwne. Podoba mi się to. Nie lubię takich szklarni, przy których się otwiera te drzwi, wiatr może je zamykać lub otwierać. Trzeba pamiętać o tym, żeby je jakoś zabezpieczyć przed tym. Tutaj nic takiego się nie może wydarzyć. Drzwi się pięknie i gładko rozsuwają, zasuwają. Jest to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Pierwszym dniem bez jakichkolwiek tutaj prac w tej szklarni był dzień moich urodzin. Więc rano przyszłam sobie tutaj z kawką, zamknęłam się, delektowałam się tą zacisznością, ciszą, tą jasnością, przestrzenią, jaką mam dodatkową do moich szaleństw ogrodniczych. I słuchajcie, w pewnym momencie zobaczyłam, że idzie do mnie Gaga, czyli nasza 13-letnia suczka. Więc puściłam ją i dosłownie sekundę później, kiedy zamykałam drzwi, usłyszałam tak przeraźliwy huk, że bałam się odwrócić, a kiedy to zrobiłam, nie mogłam uwierzyć własnym oczom. Okazało się, że Gaga po wejściu bardzo szybko chciała wyjść i niekoniecznie musi do tego używać drzwi. Poradziła sobie doskonale, forsując jedno z przęseł. No i słuchajcie, moje zdziwienie było przeogromne. Nie tylko dlatego, że nie mogłam zrozumieć, dlaczego ona postanowiła szybko stąd uciec, ale i dlatego, że po prostu i pies, i szyba, wszystko było na zewnątrz, ale szyba była w całości. Więc po ogromnym przerażeniu później nastał etap ogromnego śmiechu. Ja się po prostu zaczęłam tak śmiać, jak zobaczyłam, że szyba leży cała na trawniku, a pies spłoszony gdzieś ucieka w inną część ogrodu. Więc wiem już od tego dnia, że Gaga póki co nie będzie lubiła tej szklarni, nie będzie się tutaj pchała. Może to i dobrze, bo takie wypadki w jej wieku to chyba nie są wskazane. Jesteście ciekawi, co już rośnie w szklarni? Ona jest już używana od lutego, kiedy to ruszyliśmy z pierwszymi pracami ogrodniczymi. Zaczęliśmy sprzątać sterty liści, w których zimowały rośliny. A co za tym idzie, no gdzieś te rośliny trzeba było umieścić. Więc wszystkie trafiły do szklarni na dalsze zimowanie, czy też już wybudzanie się. No i jak zauważyliście pewnie już, mam tutaj dwa stoły.
Na jednym stole są rośliny ozdobne, a na drugim warzywa. Jeszcze jestem przed największymi wysiewami, które będę robiła pewnie jutro. I już teraz zapraszam Was na ten odcinek, bo będę wysiewała bardzo dużo odmian pomidorów. W tym roku ze względu właśnie na posiadanie tej szklarni zaszalałam, po prostu ogarnęło mnie istne szaleństwo i zamówiłam już teraz myślę, że chyba ponad 40 odmian kolekcjonerskich pomidorów. Zapraszam Was na odcinki związane z wysiewem pomidorów, ich pikowaniem, jak i później w sezonie pędowaniem, no i oczywiście ze zbiorem owoców, no bo przecież po to to wszystko robimy. Więc jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, a chcecie być na bieżąco i nie przeoczyć żadnego odcinka, to zachęcam Was do subskrybowania, bo w tym sezonie będzie się tutaj działo. Po to jest ta szklarnia, żeby nie mieć już żadnych ograniczeń ogrodniczych i żeby móc działać pełną parą. A tymczasem, póki nie ma jeszcze pomidorów, na stołach królują na przykład hortensje ogrodowe, które ukorzeniałam w zeszłym sezonie, zawilec japoński, który właśnie żyje trzecim życiem, po tym jak najpierw próbowały go zamordować nornice, a później wykończyć susza. Tulipany, eksperyment. Cebulki w bardzo złym stanie, które gdzieś mi się zawieruszyły, zapleśniały, przemarzły, więc postanowiłam sprawdzić, jak one będą rosły w momencie, kiedy ściągnę z nich te zewnętrzne części cebul, te części zapleśniałe i otoczę je popiołem drzewnym, który ma działanie antygrzybowe, antybakteryjne. Zasadziłam i jak widzicie 3 sztuki wyrosły, więc nie jest źle. Mam tu również wysiane poziomki dla mojego młodszego syna. Dwie werbeny patagońskie, które wysiały się w ziemi kompostowej, w której wysiewałam paprykę żółtą, więc wyszła papryka razem z werbenami. Wczoraj właśnie je rozdzielałam. Mam również zeszłoroczne, bardzo późno wysiewane ostróżki ogrodowe. Jakoś sobie tam radzą, jedna lepiej, druga gorzej. Mam kosmosy, które wyrosły dla odmiany w papryce czerwonej. Tak to jest, jak się bierze ziemię z kompostu. Mamy czasem gratisy. No i przyspieszane przez moją mamę niezapominajki. Wykopane z rabaty właśnie, która ciągnęła się tak jakby pod szklarnią. Żeby postawić szklarnię, moja mama wykopała siewki niezapominajek.
No i one, przez to, że są przyspieszane, no to już właśnie kwitną. I uważam, że to super, bo donice czekają. A tutaj mam mojego wymarzonego klematisa prostego, kwitnącego białymi, drobnymi kwiatuszkami, niesamowicie mocno pachnącego. Udało mi się go zdobyć, no i rośnie. Bardzo, bardzo mnie cieszy. Poza tym rośliny zimujące w stercie liści, czyli przeróżne rozchodniki, floksy szydlaste, no i żurawka. Oprócz roślin ozdobnych na tym stole są bardzo potrzebne w szklarni konewki, ale nie byle jakie. Słuchajcie, dwie konewki, ale niestety nie są moje. Nie, ja nie mogę ich dotykać. To są konewki mojego syna. Ta to kultowa wręcz konewka z kanału Twój Ogrodnik. Mój syn pojechał w odwiedziny do cioci swojego taty i dostał w prezencie od pani Lucynki Grabowskiej tą właśnie konewkę. Więc jeżeli oglądacie filmy na kanale Twój Ogrodnik, to może gdzieś dostrzeżecie we wcześniejszych odcinkach tą właśnie konewkę. Teraz jest u nas i sprawuje się świetnie. Dziękujemy za nią, będziemy bardzo o nią dbać. Będzie miała tutaj dużo roboty do wykonania, tak jak i ta. To jest <laughs> druga konewka mojego syna, która jest codziennie używana. Tamta jest bezsitkowa, a ta ma siteczko. No i ja nie mam co tutaj robić w tej szklarni, słuchajcie. Mój syn przychodzi tutaj codziennie, dogląda roślin, wie jak sprawdzać, czy trzeba je podlewać, czy nie. Zna wszystkie nazwy tych roślin, które tutaj są. No i w razie potrzeby podlewa. Ja mam tutaj konewkę taką, wiecie, standardową, 10-litrową, no ale ona stoi i czeka. Nie wiem, czy się doczeka. Zobaczcie, na dowód tego, że szklarnia służy nie tylko mi, macie ten widok. Mini piaskownica mojego 3-letniego syna. Naprawdę szklarnia może pełnić różne funkcje. Kiedy dziecko grzebie w piasku, mama ma czas, żeby posiać paprykę lub rzodkiewkę czy jakąś sałatę. Popatrzcie, na moim stole do warzyw coś już się zieleni.
Tu mam rukolę, która ładnie wzeszła, fajnie bardzo rośnie. Tu mam niestety roszponkę, która za pierwszym razem nie wzeszła w ogóle, więc 2 dni temu wysiałam nowe warzywa, no i czekam. A tu jest rzodkiewka, od której zaczęły się tegoroczne wysiewy. Wysiewałam ją z moim małym synkiem, jest to odmiana Saksa Polana, ładnie rośnie. A tu mam przygotowaną ziemię w multidoniczkach dla mieszanek kolorowych sałat. Tu wszystko będzie kolorowe. No a tu zaraz obok szpinak. Szpinak w odmianie Matador, wysiewany 13 marca. Jeszcze się nie pokazuje, ale pewnie niedługo wyjdzie. No i papryka żółta. Papryka, która była wysiewana 28 stycznia. Oczywiście papryka spędza tutaj tylko dni. Na noce zabieram ją do domu, no bo jest warzywem ciepłolubnym. No a tu w tych największych komórkach bób. W większości bób Windsor, ale tutaj w tych dwóch pierwszych rzędach bób Bizon. Widzicie? Bizon. Więc mam dwie odmiany. On już powinien być zielony, no ale ja chorowałam na grypę, więc jest opóźniony. A koło bobu jeszcze pusta multidoniczka, która czeka na pomidory, które pewnie będę wysiewać albo dziś, albo jutro. Więc tak się prezentuje mój stół dla warzyw. Prowizoryczny, ale działa. Marzy mi się tutaj właśnie w tym najwyższym miejscu szklarni taki solidny stalowy regał, oczywiście w kolorze srebrnym, żeby pasował do szklarni, ale nie mogę go kupić, ponieważ muszę wcześniej ułożyć tutaj chodnik. A chodnik każe na siebie jeszcze czekać 2 lub nawet 3 tygodnie. Obdzwoniłam wszystkie składy budowlane i wszędzie usłyszałam, że w tym roku jeszcze nie ruszyła produkcja płytek chodnikowych. Więc muszę czekać. Najpierw chodnik, który będzie ułożony w taką literkę właśnie T, czyli tutaj prosto i w poprzek, żeby mógł stanąć tutaj właśnie solidny regał z 5 półkami. Wiecie, nie taki gdzieś z marketu czy z Allegro za 90 zł, bo one, przeczytałam, że już w czasie montażu po prostu pękają ich plastikowe łączenia, więc nie są zbyt solidne, a ja jak coś robię, to już na lata.
Upatrzyłam sobie regał cały metalowy, bardzo dobrej jakości, więc niebawem, kiedy będą rozpikowane pomidory, stanie tutaj za mną na tej ścianie właśnie najwyższej piękny regał. I wtedy to się będzie zieleniło, będzie się działo. Już się nie mogę doczekać, kiedy ta szklarnia będzie wypełniona zielonym życiem, kiedy będzie tu naprawdę dużo roboty codziennie, kiedy będzie się wchodziło i będzie pachniało tymi pomidorami, albo kiedy się będzie wchodziło z koszyczkiem i po prostu zrywało z krzaków, zanosiło do domu, robiło sałatki, robiło wszelkie przetwory, soki, albo po prostu będzie się tutaj przychodziło, żeby sobie poskubać takich świeżych pomidorów prosto z krzaka. Przyszedł czas, żebym Wam pokazała moje ogromne donice z cebulowymi. Te donice wcale nie miały być takie duże, ale tak to jest, jak się zamawia przez internet. W opisie aukcji było 60 litrów, więc 60 litrów to 60 litrów. Dopiero jak przyszły, okazało się, jak to takie duże, <laughs> co ja z nimi zrobię, czym ja je obsadzę. No ale udało się. Zasadziłam tulipany, szafirki, narcyzy, jakieś cebulice, krokusy chyba też, chociaż nie jestem pewna. No ale w związku z tym, że posadziłam je dopiero w styczniu, to pewnie będę musiała na nie dłużej poczekać niż na te cebulowe, które sadziłam jesienią na rabatach. Te dwie donice były troszkę podpędzane w szklarni, żeby miały troszeczkę cieplej i żeby nie były aż tak bardzo spóźnione. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A tymczasem, żeby nie było nudno, są posadzone pierwiosnki i niezapominajki. Popatrzcie, w tych donicach zastosowany jest tutaj taki patent, aby donice przed kwitnieniem cebulowych nie były nudne i żeby przy wkopywaniu kwiatów wiosną czy na przedwiośniu nie pokopać, nie poprzecinać naszych cebulek, których przecież mamy tutaj pełno. Więc, żeby tak się stało, to warto już na etapie wypełniania donic ziemią i cebulowymi umieścić sobie takie doniczki. Zobaczcie, umieszczamy takie doniczki, tyle ile chcemy i zostawiamy je puste na całą zimę.
Ja oczywiście miałam ich tutaj 5, ale już tutaj mały ogrodnik się porządził, więc trochę jest zmieniony. W każdym razie miałam tutaj 5 takich doniczek i dzięki temu, że one tutaj są, nie ma ryzyka, że kiedy będę wkopywać na wiosnę, pewnie teraz już na dniach, te kwiaty, żeby uatrakcyjnić te donice, nie uszkodzę sobie tam gdzieś przy kopaniu roślin cebulowych, bo wiem, że tutaj w tych miejscach, po tych donicach ich po prostu tu nie ma. Więc warto sobie już na etapie obsadzania donic roślinami cebulowymi zaznaczyć miejsca na rośliny wiosenne. Uważam, że to jest bardzo fajny patent. A później wyjmujemy donicę i wsadzamy takie piękne rośliny. No i mamy cudnie. To wszystko, co dla Was przygotowałam o szklarni, o tym, co w niej uprawiam i co będę uprawiała w dalszej części tego sezonu. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, a jeśli chcecie mnie jakoś wesprzeć, to zachęcam do subskrypcji tego kanału, bo to pozwoli mi go dalej rozwijać. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.